Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie. O, może uda mi się postawić tutaj na chwilę. Przyjechałam właśnie, odebrałam, znaczy wróć. Zostawiłam Aleksa i przyjechałam do sklepu po balon z helem. Może jeden albo dwa, zobaczymy. I zaraz będę jechała do Tesco kupić bukiet kwiatów, bo teściowa ma dzisiaj urodziny, więc szykuję taką niespodziankę, bo ona się nie spodziewa. Ale niestety nie będę mogła jej zobaczyć, tylko dostarczę to, ktoś odbierze i jej da. Więc idziemy z Emilką, bo oczywiście wszędzie chodzę teraz z Emilką i pewnie też będzie chciała jakiś balon, więc zobaczymy, co tam wymyślimy. Idziemy, Pyzunciu? Dobra, ja biorę. Tak, kupimy babci balon. Biorę torebkę, bo to najważniejsza rzecz. I wychodzimy. Co ty masz? Easter Bunny? <laughs> Misja zakończona powodzeniem. Nie będę wam miała kiedy pokazać, więc mam dwa serduszka. I oj, gdzie to jest? I jeden taki balon. O, proszę bardzo. I one są o różnych wysokościach na takim czymś, proszę bardzo, na takich wstążeczkach. I teraz lecimy po kwiaty. Kolejną misję uważam za zakończoną sukcesem. Proszę bardzo, mam takie piękne kwiaty i kartkę, którą zaraz wypiszę. Jestem przygotowana, mam w samochodzie długopis. Wypiszę i zaraz zawozimy, bo Emi już chce do domu, do domu, do domu, do domu. Kwiaty na dół. Mam nadzieję, że nic się z nimi podczas jazdy nie stanie, bo przeważnie to ja trzymam takie rzeczy, siedzę obok, a teraz no muszę jechać sama. Więc oby nic się z tym nie stało. Zaraz wyciągamy gdzie ten długopis. Gotowe. Dobra, wypisuję kartkę. Telefon mi spadł przy okazji, ale trudno. Jedziemy zaraz. Do domu. Ja dopiero będę jadła śniadanie i wyglądam okropnie rozczochrana. Mimo tego, że próbuję sobie te włosy jakoś ułożyć, to to nie wychodzi. Mam swoje naleśniki z wczoraj z masłem orzechowym i kawę, bo oczywiście kawa. Tak. Generalnie. I zawsze mnie denerwuje to, że w tym kraju nikt nic nie wie i trzeba się pytać 10 tysięcy osób o to samo. A dzisiaj było mi to bardzo na rękę, bo pojechałyśmy zawieźć te rzeczy i nikt nic nie wiedział, czy w ogóle te kwiaty można tam wnieść. No i takim sposobem wylądowałyśmy w miejscu docelowym i powiedzieli mi, że no jak już tutaj jesteś, to wejdź.
Z tego wszystkiego zapomniałam, że mam wizytę u lekarza i źle zapisałam w kalendarzu, bo zapisałam sobie quarter past, a to miało być quarter to. No i pani do mnie mówi: o, jesteś a bit late, a ja tak, nie, jestem na czas. Ona, a to miało być quarter to. A ja tak, przepraszam. I było mi strasznie głupio, bo ja nie lubię takich sytuacji, ja nie lubię się spóźniać. Jeżeli wiem, że mam coś ustalone, no to... I udało mi się tam pojechać, byłam chyba 7 po. I mówię, o fajnie, zdążyłam. I tak dzwonię, wiecie, zadowolona, że zdążyłam, a tu nagle pani widzi mnie i mówi, że jestem spóźniona, tak nie. I przepraszałam ją, ale generalnie no, nic się nie stało, ona jest taka bardzo w porządku. To był mój błąd, bo źle zapisałam w kalendarzu. Być może źle ją zrozumiałam, być może po prostu na szybko wpisałam i dlatego było źle. Ale że mi się to w ogóle przypomniało o tym, żeby tam pojechać, to był cud, więc szybko wracałam do domu, żeby pojechać do tego lekarza. I taka byłam podekscytowana tymi dzisiejszymi wydarzeniami. Idź, idź, nie na stół. I byłam taka podekscytowana tymi dzisiejszymi wydarzeniami, że nawet się nie przejęłam za bardzo pobieraniem krwi. Jeszcze ten plaster, którego ja po prostu nie trawię, nienawidzę. Boże drogi, byłam w dwóch ciążach, 1 500 000 razy pobierano mi krew, dawano mi wenflony i inne gówna. I nie, ja po prostu nienawidzę tego. A teraz byłam jakoś tak, cały czas gadałyśmy, opowiadałam jej właśnie tą historię z dzisiejszego poranka. I po prostu nawet nie poczułam to wkłucie igły, bo tego się nie da nie poczuć, ale w ogóle się nie przejęłam tym, że mi pobiera tą krew, także to było super. No i mam zadzwonić w przeciągu tygodnia. I przy okazji, jak już tutaj jestem, właśnie sobie przyniosłam to, bo chcę Wam poopowiadać, może Was to ciekawi, jak mi idzie moje przytycie, moje tycie. Więc tak, ja przytyłam, <laughs> nie da się ukryć, bo ważyłam, ostatni raz jak się ważyłam, miałam 44 kg, dzisiaj mnie zważyła i mam 48 kg. Jak to się stało? Nie wiem, nie widzę po swoim ciele żadnej zmiany, a jednak te 4 kilo, 2 kilo, 3 kilo to robi różnicę w takiej drobnej posturze. I nikt mi nie powie, że nie, bo śmiem twierdzić, że tak, bo mogę to zobaczyć. Więc co do tych drinków, shake'ów, jogurtów, które piłam, ona mi dała na smak neutralny na początek, żeby sprawdzić, jak to mi w ogóle się spodoba i czy to będę piła. Smak jest ohydny. Patrykowi smakuje, dałam mu spróbować, to jest słodkie, ale to smakuje jak taki proszek do pieczenia z cukrem waniliowym i trochę wody i trochę mleka. To tak smakuje. Jest strasznie ciężkie na żołądek, bo to ma 5000 kilokalorii, jak już Wam mówiłam.
I to można kupić sobie samemu w aptece, tak się okazało, jak pytałam się pani doktor, ale ona mi dała to na receptę. I jeszcze mi dużo tego zostało. Ja miałam pić 2 takie dziennie, plus jeść 6 posiłków, czyli 3 duże posiłki, duże śniadanie, nie takie śniadanie, tylko duże śniadanie, typu jeszcze tutaj jakiś jogurt i owoc do tego. Więc duże śniadanie, duży obiad i duża kolacja, a w międzyczasie 3 przekąski. I to też nie takie, że zjem tabliczkę czekolady, tylko coś takiego, wiecie, bardziej pożywnego i wysokokalorycznego zarazem. Raz. Jeden jedyny dzień udało mi się zjeść 6 posiłków i wypić 2 te jogurty. Słuchajcie, nawet nie macie pojęcia, jak ja się czułam wieczorem. Ja się czułam wieczorem, jakbym miała, jakby to powiedzieć ładnie, gonić do toalety cały czas, co chwilę i to na wszystkie możliwe sposoby. Po prostu czułam się, że jedzenie... Ja nie byłam głodna, oczywiście, że nie byłam głodna, nie czułam w ogóle głodu i ja co 2 godziny wmuszałam w siebie jedzenie, plus jeszcze te 2 szejki, jogurty, cokolwiek. Ja na to mówię szejki, bo to koło jogurtów to dla mnie nie stało. Potąd miałam to jedzenie i po prostu za każdym razem jak wypiję to, nawet jedno, to mam wrażenie, że rozsadza mi żołądek, więc jest to zdecydowanie za ciężkie na mnie dzisiaj, dla mnie. Dzisiaj jej to powiedziałam i mi zmieniła na coś innego o smaku waniliowym, więc muszę iść do apteki i sobie to wykupić, ale to dopiero jak chyba wrócę z Aleksem ze szkoły, bo teraz Emilka poszła spać. No a muszę to ogarniać tak, żeby wszystkich, wiecie, zadowolić w tym samym czasie. Więc jeżeli chodzi o przytycie, no to widocznie to działa. Jeżeli chodzi o smak, jest okropny. Mnie zbiera na wymioty, jak mam to pić. I to nie tak, że wiecie, że wypiję i mnie cofa, tylko jak macie taki stan przed cofaniem, że się ślina zbiera w buzi, to właśnie mam coś takiego i na samą myśl o tym po prostu już mnie trzęsie. Więc na szczęście już nie będę musiała tego pić. Mam jeszcze jedno takie opakowanie i jeszcze jeden ten. Więc gdybym ominęła jakiś posiłek w ciągu dnia i naprawdę czułabym, że potrzebuję więcej tych kalorii, to sobie to wypiję, ale tak, żeby to łykać codziennie, nie ma szans. Nie ma szans. Odradzam wszystkim, <laughs> ale próbuję wszystkiego. Jeszcze pobrała mi krew właśnie, żeby się dowiedzieć, czy mam jakieś niedobory witamin i w razie co, to mi wypisze za 2 tygodnie kolejną receptę na jakieś witaminy. Więc tyle z mojej diety, gdybyście byli ciekawi. Ja Wam o tym mówię, dlatego że chcę, żebyście obserwowali to razem ze mną i czy faktycznie coś się zmieni, czy nie. No i być może po prostu Was to ciekawi, jak wygląda taka droga, bo przeważnie ludzie mówią o odchudzaniu, a o sposobach na przytycie jest mało. Także ja jestem ta odwrotna. Daję Wam znać, że nie mogłam się powstrzymać i dodałam nowe rozdziały do książki, więc możecie sobie poczytać. I uwaga, dzieje się, dzieje w tym rozdziale, słuchajcie, zostawię Was z takim niedosytem, że jak przeczytacie, to będziecie chcieli więcej. Więc czemu to się tak zrobiło? Więc szykujcie się, kochani, bo dzieje się.
No jak widzicie, nie odbyło się też bez balonów dla dzieci. Aleks już ze swoim pobiegł. Ja zrobiłam drobne zakupy typu pampersy, bułki i parówki. I idziemy do domu. No, tup, tup do Aleksa. O, Aleks już tam czeka ze swoim balonem. O, zimno.